Cześć, witam Was serdecznie, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Diabeł tkwi w szczegółach. To przysłowie w wędkarstwie nabiera szczególnego znaczenia. Wiele uwagi poświęcamy przy zakupie wędziska czy kołowrotka. Ja Was natomiast dzisiaj chcę zachęcić do tego, aby szczególnie zwrócić uwagę na te małe elementy, jak na przykład główki jigowe. Dlatego ze sklepowej półki zabrałem dzisiaj główki do takiego ultralighta marki Jaxon stworzone na hakach Owner. Naprawdę bardzo ostre haczyki. Owner to marka o światowej renomie, dlatego super, że Jaxon zdecydował się odlewać swoje główki właśnie na tych haczykach. Naprawdę wiele kombinacji. Gramatura, rozmiar haka, co pozwala dopasować główkę jigową do różnych warunków. Jeśli chcemy zapolować z małą przynętą na wzdręgi, super. Jeśli szukamy okonia gdzieś głębiej, także znajdziemy coś dla siebie. Dla mnie główka jigowa musi mieć przede wszystkim cienki i mocny hak. Na tyle cienki, żeby bezproblemowo wbijał się w pysk ryby i na tyle mocny, żeby w razie jakiegoś przyłowu zatrzymać większą rybę. O, jaki ładny okonek. No już, już. Link oczywiście do tych wszystkich główeczek znajdziecie w opisie.